Witam wszystkich, tutaj Artur Grodzicki. Zagramy w magicznego dżina, który odgaduje zwierzęta, a dzisiejszym zwierzęciem będzie wielbłąd. Uwaga, włączam.
Hej, to ty? Witam. Jestem Jinn. Mam magiczną moc, więc odgadnę, o czym myślisz. Pomyśl o jakimś zwierzaku. Powiedz okej, kiedy będziesz gotowy.
Okej.
Super! Zadam ci pytanie. Odpowiedz tak, nie, nie wiem albo to zależy. Czy zwierzę, o którym myślisz, ma cztery nogi?
Tak.
No dobra. Czy to zwierzę ma długi ogon?
Nie wiem.
No dobra. Czy zwierzę, o którym myślisz, żyje głównie w Afryce?
Nie.
Okej. Czy to zwierzę ma pazury?
Nie.
Bardzo ciekawe. Czy zwierzę, o którym myślisz, ma futro lub sierść?
Tak.
Aha, rozumiem. Czy to zwierzę jest większe niż motocykl?
Tak.
Czy zwierzę, o którym myślisz, ma rogi?
Nie.
Tak myślałem. Czy to zwierzę żyje w gospodarstwie rolnym?
Nie.
Wiedziałem. Czy zwierzę, o którym myślisz, żyje w lesie?
Nie wiem.
Okej. Czy to zwierzę wciąż istnieje?
Tak.
No dobra. Czy zwierzę, o którym myślisz, ma długą szyję?
Tak.
Okej. Czy to zwierzę żyje w górach?
Nie.
Bardzo ciekawe. No dobra, chyba wiem.
Mój geniusz podpowiada mi, że zwierzę, o którym myślisz, to wielbłąd. Zgadza się?
Tak.
Niesamowite! Sam nie wierzę, jaki jestem genialny. To co, gramy jeszcze raz?
Nie.
To do zobaczenia później.